A czy podoba ci się nurt takich podróży w poszukiwaniu oświecenia, warsztaty rozwojowe na przykład w Egipcie? Bo myślę, że można spojrzeć na to bardzo pozytywnie albo też posz- poszukać w tym minusów. Czy widzisz więcej plusów czy minusów w takich wyjazdach coraz bardziej popularnych?
Tak, kiedyś widziałam w tym bardzo dużo plusów. Sama jeździłam na takie wyjazdy, robiłam takie wyjazdy i uważałam, że ta podróż na wschód za Hessem i nie tylko, to jest coś takiego niesłychanie inspirującego. Ale w moim odczuciu to przekroczyło wartość krytyczną. Teraz jestem bardzo sceptyczna, bardzo z przymrużeniem oka, ale takim złośliwym, niełagodnym. Patrzę na różne oferty, wiesz, odmiany. Szczególnie moja ulubiona wyspa jest miejscem takim, które się pielgrzymuje po to, żeby bogowie cię dotknęli i odmienili twoją duszę.
Bali.
To jest tysiąc procent ironii w tym zdaniu. Bali nikogo nie leczy, niczego nie zmienia i, i zostało zamienione w taką wielką, sztuczną hodowlę białych, pseudooświeconych ludzi, którym najczęściej po prostu przewraca się w głowach i którzy mają taki, coś takiego, co się nazywa spiritual bypass, czyli duchowe obejście. No właśnie, że mają tu problemy, wiesz, tu, tu, tu realne wyzwania, a lecą sobie na te Bali, potem pomedytują.